Dostaniesz za to, że jesteś głupi, kurwa, rzuc i, i rzucasz wyzwiska. To jakby nie ma znaczenia, nie ma znaczenia, czy będą to padały, czy jakieś inne. Jeżeli byś powiedział jakąś konstruktywną krytykę, jakieś obrażenie, jakbyś, obra jakbyś obraził Piotrka, mnie.
Konstruktywną krytykę.
Nie no, ja chciałem go, ja chciałem, po, ja chciałem pokazać mu, jak wygląda leszcz. I ja, i jakie, jakie formy leszcz.
No to patrzył teraz przed siebie, to widzę.
Dobra, czekajcie, czekajcie.
Nie musisz
Chciałem ci,
Panowie,
pokazywać.
chciałem ci pokazać, ci pokazać.
panowie, na, bardzo bym prosił o...
A jak chcesz jeszcze,
Dobra, zostaw.
Panowie, poczekaj, poczekaj Natan.
jak chcesz jeszcze zobaczyć, to masz tu kamerę, nagrajcie to i popatrz na nagranie.
Natan, poczekaj. Natan, za chwilę, za chwilę, spokojnie. Na samym początku, ja wiem, że YouTube to nie Twitch i tutaj jakby jest troszkę większa wolność słowa, ale mimo wszystko oglądają nas...
Ty, weź mu, weź, zabierz, weź ten telefon tam, zabierz mu.
A ty nie będziesz mówił, co mam robić.
Weź mu, kurwa, odbierz, weź mu, słuchajcie.
Fra frajerze, frajerzyno, nie będziesz mówił, co ja mam robić.
Pro, proszę, proszę Paweł.
Ty kurwo jebana!
Ej, nie, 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 dobra.
Zajeb mu w ryj, kurwo!
Ej, nie, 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 panowie.
Jeszcze tak, jeszcze kurwa raz tak powiem, jeszcze, jeszcze
Dobra, dobra, dobra.
Frajerze,
Dobra, dobra, czekajcie, czekajcie.
nie, puść mnie, puść mnie, puść mnie.
Jeszcze raz kurwo tak powiesz, śmieciu.
Dobra, to już, już, dobra, już koniec. Już spokojnie.
Dobra, siadaj, siadaj.
Co, kurwo?
Już mamy spokój, panowie.
Co szlaką rzucał?
Siadaj, siadaj już, siadaj.
Już spokojnie, bardzo... Teraz tak.
Nie wiesz, w którym kierunku idziesz na ten.
Słuchaj, teraz prośba do federacji. dziewiątego grudnia jest walka, wchodzi Tyburski zamiast Maślanki, albo się zmieniają.
Dobra, dobra. Dawaj. Jo, dobra. Dawaj, dawaj.
Panowie.
Pro, pro, dajcie, dajcie kamerę na mnie, dajcie kamerę na mnie
Kurwa, jest tak? Dawaj. Boxdel, Boxdel.
Czekajcie, ale sekundę, sekundę, bo ja, ja, ja nie, Natan, daj mi chwilę powiedzieć, bo odwaliło...
na chwilę. Dobra, przymknij, ja się ja teraz mówię. Dajcie trójkę nawet, może wejść kurwa trójka.
Natan, Natan, proszę.